Witam. Dzisiaj omówimy ostrzałkę T zero osiemset trzydzieści cztery C. Jest to ostrzałka, która kształtem przypomina bardzo popularne stalki, natomiast cała jest wykonana z pręta ceramicznego. Ostrzenie tą ostrzałką polega tak jak każdym ceramicznym prętem, czyli ustawiamy sobie żądany kąt i ostrzymy, tak jak przy każdej innej ostrzałce, w tą stronę, w którą kroimy. Jeżeli ktoś ma już więcej wprawy, możemy ostrzyć spokojnie w ręku. Garda chroni nasze palce. Możemy też używać, tak jak tradycyjnej stalki, do wyrównywania krawędzi, ciągnąc w przeciwną stronę do krojenia. Widzimy, jak stalka, jak ostrzałka zbiera nam drobinki stali. W tym odcinku to wszystko. Zapraszamy na kolejne.